Jest. Dzień dobry.
Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my znowu gramy w Team Fortress 2. Przyszedł czas znowu chyba prawdopodobnie na Man kontra Machine. Ale to nie jest stuprocentowe, ale zobaczymy, może dojdziemy, może nie, więc ZW.
No, ZW. Stryk.
Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my znowu gramy w... Co ja to pierdolę?
No właśnie, nie wiem, coś się odbiło.
Już jesteśmy po prostu po przerwie, no. Ale bo zamyśliłem się.
Teraz tym będzie o wiele lepiej.
No. Po prostu dajmy wszystko tam, co ci się da. Szybkostrzelności w prawo. I git Maryna. Weź F4.
Też wezmę zaraz, tylko muszę dotrzeć na miejsce tego tamtego, gdzie ja jestem.
To już.
Yeah!
No. Red Eye.
Kurmać, nie to, gówno.
F4.
A, bo nie z tej strony. Nacisnąłem, kurde, F5.
Chyba.
Nie chyba, tylko tak. No, czekamy.
No. Jak zwykle inżyniery są nieobecne. I w górę. Używaj spadochrona.
Ha, a no ty.
No.
Właśnie. Tak dziwnie się otwiera.
No, taki boom.
O!
Coś to daje, nie wiem co.
Będę na razie tak ostrzelał.
No. Patrz, jaka forteca.
O lol!
No. Wcześniej tego nie było.
Kurde, lag. Niech to by. Gówno.
Nie, tylko nie lag. Trochę se poczekamy, aż się laguje.
O!
Strzelu, strzelu.
Tylko przydałoby się, żeby ktoś to zbierał właśnie.
Chyba zbiera. Sentry bot.
Patrz, jaki dziwny.
No. Lel.
Co ja to zrobiłem?
No właśnie.
Nie szkodzi.
Z krytyka ci strzelił. Teleport.
Nie!
Serio? Brawo, brawo.
Bo ja kurde się niepotrzebnie teleportnęłem. Jeszcze raz. Nie.
Szybko strzelność akcja. No i ludzi nie ma, brawo.
Nie szkodzi. Nie udało się.
Zaraz ten gościu pewnie wyjdzie. Chociaż nie widzę, że chce mu się grać.
Głupie ludzie, kurde, grać nie umią i wychodzą.
No.
Zobaczmy. Lol.
<laughs>
Działa.
Ju. No.
Teraz zobaczmy tak. No.
Pięknie.
Dobra, jak będę miał tego więcej, będzie lepiej. Starte, ta? O!
O, gościu jakiś dołącza.
Właśnie, bo im więcej, tym lepiej.
Do dupy trochę.
Nie szkodzi, zaraz będzie lepiej.
No.
No. <laughs> Dogę. Sacz dogę.
Pieseł. Pieseł dołączył.
Jest heaviosem.
No.
Tutaj by się, kurde, przydał inżynier, bo wiesz.
Ma gościu czas. Pójdź do niego. Spadochrona by się użył.
Rafur Lajerli?
Rip.
<laughs> Co to?
Lel.
No gdzie on jest?
No, dołączył. Wziął tego medyga. Pewnie będzie cię leczył.
Jak on?
Bo leci razem z tobą, ma quick fixa. <laughs> Już załadował.
No co jest?
Co jest? Że co jest?
No gdzie on?
Dobra, F4 naciśnij.
<laughs> Jak wszyscy szybko. Auto ready.
O!
Fajna forteca.
No. Nie, może wiesz co, chodź tam i tam będziemy bronić przy tym.
O kurde.
Ha!
No skurczybyk.
Ale gówno. To trzeba liczyć na inżyniera.
Teraz zaraz go wezmę może.
Szybko zbieraj kasę.
Bonka gówno wypiło?
Kutasy. Bam, bam, bam. Co się stanęło?
Nie wiem. Dobra, biorę inżyniera.
No. Inżynier. Co my mamy? Jakie te?
Co? Nie.
Tam to dobre?
Co?
No to. Accept.
Czy? Nie.
3.
A.
Leć. O, fajnie, 3 inżynierów.
Fajnie.
No.
Tylko, że gówno wziąłem.
Pyk. I dispensur. Raczej, żeby dupę ci osłaniało. To tutaj o.
What the fuck?
Big Lagenstein.
Okej, i teraz dispenser. Za tobą?
No.
No i teraz tako powinniśmy tego działać.
I am ready.
Fajnie. Trzeba szybkie walenie też dać.
Czekaj, M. To zmienimy na to. Czekaj.
To chyba będzie.
O to, no, że jak na przykład będę daleko i będzie tam Sentry Booster, to wiesz, Buster.
No. O, dużo ludzi nawet dołączy.
<laughs>
Idę, idę, ale już brawo.
Co?
Że nadciągają.
O, będzie dużo tych <laughs> same inżyniery, będzie dużo sentry boosterów. Ale my trzy?
No. Co trzy?
Trzy te działka tu.
Są cztery inżynierów chyba.
Chyba słyszałem spaja.
Nie wiem. Ale napierdzielamy.
Ale kurde. No.
Póki działek trzeba. <laughs> Wszyscy się drą.
O kurde. I tak ja mam bronić.
Pewnie ciebie wybierze. Nie. O, rozwaliłem go.
A, no. Bo za dużo działek napierdziela.
Dobre. No. Good, good.
Kurde, ale kurde mną...
Co?
No ten.
Bomba jest...
Z tamtej strony.
Znaczy już ją przenieśli tak jakby.
No ale zaraz wygramy. Tylko dziwnie mną ten. Widzisz?
No.
Za dużo inżynierów, czy co?
Nie wiadomo. Dobra.
What? Nie rozumiem.
Gdzie te sentry, mówię, dają?
O kurde. Trzy! Trzy!
To będzie dupa.
O, wpytę.
Pyk. Chyba tam ktoś broni, co nie? No.
O, więcej ludzi.
Pięknie, pięknie.
4 inżynierów.
Napierdzielamy. Alert, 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 alert.
No i dobrze.
No.
O kurde.
Co? Dobra. Jest, wygraliśmy. Yes.
Czekaj. To. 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 Ty, to nie, to jest jakiegoś kolesia, dobra.
No. Nie masz teleporta.
A, czyli to był mój teleport. Patrz, ile ludzi nagle.
No. Teleport mam dupa sracz. Mogłeś stawić, później się teleportnąć, ale nie.
A, bo to ten rozwalił mi.
No.
I co my chcemy? My chcemy... Ktoś zbierał kredyty?
Nie wiem.
To. To.
No. Dobra, akcepty.
Akcepty.
I go.
A.
Użyj kogoś teleport. Lel.
Ale po co mu? A, bo on się mógł tym teleportnąć,
Tu też. No to tak, do wyjścia teleportu.
bo to tak działa.
Tu gdzieś staw.
Dobra, jestem gotowy.
Fajnie.
Jep.
Szybciej. Gudazy.
Ale sobie to wymyślił.
No.
Zostawiajcie. Kurde.
Dużo senterek.
Ma takie okulary tego, a czapkę kurde.
Co? Gównianą?
No. <laughs> Ile czapek, kurde. Hat Fortress normalnie.
No.
5 inżynierów. Może będzie 10, ale by było, nie?
No.
10 tych.
No.
To nie twoje.
No. To jest moje.
I napierdzielamy. Gorzej jak spy by był. Co nie?
No.
Jakby spy to był, to już przesrane byśmy mieli.
No. Trochę im życie zabiorę. Ciekawe jak pójdzie ten traktor.
No no. Tyle tych jest.
Co?
A, miał ten.
Skurczy. Gówno.
3 sekundy. No.
Szybkostrzelność.
Ile teleportów? No. Nie wiem, czy ten Sentry Buster tu dobiegnie.
Ich jest parę.
A no.
<laughs> Jak się drą.
No. Fajnie zabawę wszyscy mają. Tylko trzeba tu robić, a nie ma komu.
Właśnie, kurde. Tak to się jeszcze nie spotkałem. Tylko dlaczego? Gdzieś tu, kurde, spy.
Nie, spy zostały zabite.
No wiem. Oho.
To niedobrze. Szybko ulepsz swoje działko. Bo zostało uszkodzone.
No właśnie widzę, kurde, wszystkim muszę naprawić. Wszystkim. Bo kurde, robić nie ma komu.
I spy. Z tyłu. Prawie rozwalę. Pięknie.
O kurde. Moje działko
I dispenser. No.
nie przestrzeli przez to. Ty!
Dobra, git.
Widziałeś skurczybyk?
No.
No wpytę.
Ale gówno.
Szkoda, że tego... Co jest? A, jeszcze fala się nie skończyła.
No właśnie.
<laughs> 5 inżynierów.
Więcej, więcej.
Tak mało kredytów zebrali.
No. Patrz, ile pominiętych. Znaczy nie, 1000 zebrali gdzieś tak. Brawo, brawo.
Ale dużo pominiętych.
No, gdzieś tak trochę jest.
Co by tu dać?
W zasięgu tego zasobnika.
O, nie.
Ano.
Czekaj. Nie, to nie trzeba. To.
To, no. Jest okej. Gdzie ty? Nie. No, good jest, good. Spray walnij.
Walnąłem.
A. Chyba 4.
Kurde, mniej jest. No właśnie, bo kurde, zachciało się komuś tego zmienienia sobie klasy na medyka.
Teraz 3.
No nie, to teraz przegramy.
No. Ale może będzie good.
Może.
Jep, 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 jep. No co z nimi, kurde.
Ale zapierdzielam. Muszą mnie pilnować od spajów, kurde. Czekaj, jest nas raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czy jeszcze nie wszyscy?
Jeszcze 2 brakuje.
No właśnie. Przydaliby się jako inżynierzy.
No.
No. And out. Auto ready.
No. I zapierdzielę jakiś ten.
Duży.
No.
No i po co tam stawił to działko, jak... Bez sens.
Jep, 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 jep.
Napierdzielać. Kurde, jak moje działko dostanie go, to...
To zginie.
O!
Co to jest?
Lol.
Nadciąga.
Boję się. Ty, co to robi? Widziałeś?
No.
Spowalnia go.
Chyba ta. Prosto, krytyk prosto w ciebie.
Widziałem. Widziałem, leciała na mnie pięknie rakieta. Ale to on mnie zabił.
No.
Dajesz. No właśnie. Napierdzielamy. Jep, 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 jep. Nie, dobra jest. Brawo.
No jak on to zrobił?
Nie wiem. To chyba jest ten gracz. Tak mi się wydaje.
Ain't that a cute little game?
No. Jep, jep.
Naprawię się szybciej. Kurde, jak w takim tym.
No.
Taki film.
No. Wal. Szybciej się buduj. O nie. Senterko downęło.
Żywot?
O, uzdrawia cię. Ty tym się zajmij.
Co to miało być?
Nie wiem. Ty sobie tu walisz, a tu jeb. Dobra, będziemy kończyć, więc z tego do miejsca ludzie się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkę w górę, dobry komentarz, ja was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z to gry gier, tam cześć, jeśli z wami żegnam.
Ja też się z wami żegnam, cześć!
Nara.